Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, co nie daje mu spokoju, jakaś sprawa, jakaś rzecz, która chodzi po głowie mu i która faktycznie gdzieś tam może nie odpuszczać. Może to być sprawa związana z tobą, ale też niekoniecznie, także zobaczymy właśnie, jeżeli czujesz albo widzisz, że coś może nie grać, no to faktycznie to czytanie jest dla ciebie, chociaż też jeżeli tego nie widzisz, to może warto zostać, żeby ewentualnie sprawdzić, czy może ma jakieś symptomy, które tutaj gdzieś pojawią się w kartach, także zachęcam, a tymczasem oczywiście przetasuję karty, no i zaczynamy. W międzyczasie zapraszam na duchowykierunek.pl, jeżeli chcesz zakupić czytanie prywatne, bardziej szczegółowe, dopasowane do Ciebie, a tymczasem tasujemy karty, przełożymy oczywiście w połowie lewą ręką, może w tym miejscu, no i patrzymy, co ciekawego tutaj nam się pokaże dzisiaj. Także 5 kart, rozkład taki standardowy. O, karta się jedna już odwróciła, także zaczniemy dzisiaj wyjątkowo od prawej strony, od tyłu, że tak powiem, chociaż myślę, że tutaj raczej kierunku prawidłowego nie ma, także na spokojnie. I zaczynamy od Rycerza Kielichów. Rycerz Kielichów, może wezmę tą kartę, żeby wszyscy ją widzieli. Rycerz Kielichów w odpowiedzi na pytanie o to, co nie daje mu spokoju, wskazuje na emocje, które przeżywa i które mogą być związane z tobą. Także mimo wszystko gdzieś tam coś w okolicach ciebie. Może to być niezdecydowanie, czy wyrazić swoje uczucia, czy też powstrzymać się od działania. W jego głowie mogą krążyć myśli o romantycznym geście, który chciałby zrobić, ale jednocześnie wstrzymuje go obawa przed odrzuceniem lub niepewność co do twojej relacji, co do twojej relacji z tobą, ale też może na przykład reakcji, jak zareagujesz na to, co on ci przedstawi. Być może też zastanawia się, czy to jest w ogóle odpowiedni moment, czy to jest odpowiedni czas na zbliżenie się do ciebie lub na pogłębienie waszej relacji. Rycerz Kielichów często wiąże się z potrzebą wyrażania uczuć, no i to oznacza, że może niepokoić go to, że do tej pory nie powiedział ci wszystkiego, nie powiedział ci tego, co czuje, a może czuć, że wciąż nosi w sobie jakieś niewypowiedziane słowa, jakieś może gesty, jakieś plany, czy no takie, które chciałby zrealizować, ale coś go powstrzymuje. Może także w głębi ducha analizować swoje emocje, próbując zrozumieć, czy są trwałe i czy prowadzą do czegoś więcej, czy tylko chwilowe. I to wskazuje, że w jego umyśle rozgrywa się wewnętrzna walka. Walka między pragnieniem działania a potrzebą ostrożności. W takim praktycznym wymiarze, jeżeli wasza relacja przechodzi trudny moment, to może rozmyślać nad tym, jak naprawić sytuację, nie wiedząc, czy jego działania przyniosą oczekiwany efekt. Może snuć scenariusze, w których proponuje spotkania, rozmowę, jakiś inny sposób komunikacji, ale jednocześnie waha się, obawiając się, czy to nie pogorszy sprawy. Może także zastanawiać się nad jakimś konkretnym prezentem, zaproszeniem na kolację, ale raczej mówię, w kontekście tutaj no, takiego gestu, raczej prostego dosyć, gestu właśnie w postaci jakiejś rozmowy może. On chce ci powiedzieć o czymś ważnym, chce ci coś wyjawić, ale póki co no, dosyć tak te emocje są takie zamknięte, takie gdzieś zablokowane, więc no tutaj na pewno w najbliższych dniach, czy też w najbliższych miesiącach może wydawać się właśnie poniekąd taki trochę stłumiony, strudzony tym faktem i będzie gdzieś tam przemyślał, jak to ci przekazać, to co ma w sobie. To też w ogóle ważny taki aspekt, że ta karta mówi o emocjach, które są niewypowiedziane, więc no oczywiście może to też być jakaś zła emocja. Powiedzmy, że chce z tobą na przykład zerwać. Trochę niefajna sytuacja, ale no właśnie tutaj jest taki ważny aspekt, że to jest karta mówiąca o ogólnie niewypowiedzianych emocjach. Także trzeba to odbierać póki co dwojako, bo nie mamy dalej wskazówki na razie, więc może właśnie przejdźmy do kolejnej karty i dowiemy się, w którym to raczej kierunku może iść. Także kolejna karta, As Mieczy. Tutaj w kontekście pytania o to, co nie daje mu spokoju, karta Asa Mieczy wskazuje na myśl, która myśli nawet, które go prześladują i na potrzebę jasności, której być może mu brakuje. Te myśli będą jakby cały czas gdzieś tam go przytłaczać wręcz. Może mieć w głowie konkretne pytanie lub temat, który chciałby poruszyć, ale wciąż nie wie, jak to zrobić. Wciąż rozmyśla nad tym. Mam wrażenie, że to właśnie jest jakiś temat związany z emocjami, z czymś, co was bardzo mocno łączy, co też bardzo mocno oddziałuje na was. Może właśnie chodzić o jakąś rozmowę, której unikał, wyjaśnienie sytuacji lub wyrażenie może jakiegoś swojego punktu widzenia w bardziej otwarty sposób. Karta Asa Mieczy to jest karta mentalnej aktywności, co oznacza, że w jego umyśle mogą dominować logiczne analizy, próby zrozumienia sytuacji i przemyślenia tego, co powinien zrobić.
Niepokoić go również też może, że nie ma pełnej kontroli nad sytuacją. Mam wrażenie, że mimo wszystko ma dosyć wystarczający charakter, żeby chcieć tej kontroli i to może być też właśnie taki tutaj, taka właśnie jego, no, że on nad tym myśli, nie? I to też go tak troszkę deprymuje, że tak powiem, w tej relacji waszej. Może mieć wrażenie nawet, że pewne kwestie są niedokończone lub że jakieś słowa zostały wypowiedziane w złości lub w pośpiechu i wymagają sprostowania. Może coś między wami właśnie w jakiejś kłótni czy w jakiejś rozmowie takiej bardziej dosadnej poszło trochę za daleko i gdzieś tam jakieś słowa zostały powiedziane za daleko. To może być jak i po twojej stronie, jak i po jego stronie, więc może na przykład on uważać, że ty powiedziałaś coś za dużo, że gdzieś tam wasza relacja na przykład zakończyła się dlatego, że ty powiedziałeś coś za dużo. No oczywiście tutaj to jest subiektywna sprawa, nie? Bo pewnie ty uważasz, że na przykład to on mógł powiedzieć coś za dużo, więc no mam wrażenie, że on może właśnie uważać, że tutaj, że to jest bardziej twoja wina. Jeżeli ta relacja wasza się zakończyła jakoś, to wydaje mi się, że on uważa, że to jest twoja wina. To, co jeszcze może go gdzieś tam niepokoić, to jest myśl, że musi podjąć ważną decyzję dotyczącą waszej relacji. Przyszłość jego i twoja, no gdzieś tam będzie zależna od tej decyzji, więc jest to decyzja, która na pewno wpływa na jego umysł i gdzieś tam no chodzi mu po głowie. Natomiast też ważne, żeby podkreślić, że as mieczy może wskazywać na to, że coś konkretnie zaprząta mu myśl. Także tutaj, jeżeli nie widzisz tych objawów, to faktycznie jest coś takiego na rzeczy i możesz się spodziewać, że no właśnie, jeżeli on to rozwiąże w głowie, to gdzieś tam nie będzie to widoczne, ale ja bym się spodziewał jakiegoś takiego wybuchowego rozwiązania, czyli gdzieś tam w pewnym momencie on pęknie i zacznie już sypać to, co gdzieś tam w głowie ma i te wszystkie myśli, które mu krążą po głowie, w końcu z tej głowy wyjdą i wyleją się, że tak powiem, dosyć obficie na wasze życie. No i w jakiś sposób na nie oczywiście wpłyną, no bo wiadomo, że tyle emocji no musi jakoś konkretnie na to wpłynąć i też może jakaś taka rozmowa właśnie, która z tego wyniknie. Także no ciekawa, ciekawa sprawa. Oprócz tego as mieczy to też karta początku, więc może to jest jakaś oznaka, że coś, co chce zrobić w twoim kierunku, wymaga od niego rozpoczęcia od nowa, jakiś świeży start. I może też to jest niepokojące. No to też troszkę bardziej wskazuje na tą złą stronę rozwiązania, czyli gdzieś tam może jakaś chęć, no właśnie, zmienienia czegoś w tej relacji. Natomiast tutaj jeszcze spokojnie, bo mam jeszcze 3 karty przed sobą, także polecam po prostu wyczekać do końca.
I zobaczyć, co tutaj będziemy mieli do końca, bo tutaj oczywiście nie jest to koniec przekazu, więc zobaczmy dalej. Mamy rycerza mieczy. Okej, rycerz mieczy wskazuje na duże wewnętrzne napięcie, na impulsywność, poczucie pilności, którego napędzają. Może to być tak, że ma w głowie dosyć intensywną myśl związaną z twoją osobą lub waszą relacją, które nie dają spokoju. Czuje wręcz presję, by coś zrobić, powiedzieć, a może nawet wyjaśnić. Brak mu cierpliwości, by to wszystko dobrze przemyśleć. Jest wręcz rozdarty między potrzebą szybkiego działania, a świadomością, że takie działanie może prowadzić do chaosu lub jakichś nieprzewidzianych konsekwencji. Być może niepokoi go jakaś rozmowa, którą chciałby przeprowadzić, ale boi się jej wyniku. Rycerz mieczy to ktoś, kto ma tendencję do rzucania się w wir działań, bez planu, bez zaplanowania czegokolwiek. Widać, że on jest bardzo niespokojny. Widać, że chce podejmować szybkie decyzje, że gdzieś w jego życiu występuje konflikt. Może w pracy. I mam wrażenie, że ten konflikt w pracy, napięcie w pracy może przenosić też na ciebie, na waszą relację. Mam wrażenie, że ma chęć odezwania się do ciebie. Jeżeli nie macie kontaktu lub ten kontakt jest jakiś gorszy, to ma dużą chęć odezwania się do ciebie. Natomiast to będzie taki odzew raczej w postaci, wiesz, wygarnięcia czegoś, powiedzenia, jak on to widzi, obronienia swojej pozycji, swojego punktu widzenia. Do powiedzenia czegoś, czego zabrakło w ostatniej dyskusji, w rozmowie. Mam wrażenie, że ma dosyć taki, że tak powiem, nawet żal do tego, że źle zrozumiałaś to, co chciał powiedzieć, to, co chciał przekazać. I to sprawia, że gdzieś tam właśnie ten niepokój w jego głowie się pojawia. No i mamy dwa pentakle. Karta, która samym obrazkiem pokazuje nam gdzieś tam próbę balansowania, próbę utrzymania stabilności. Widać, że bardzo mocno walczy w swojej głowie o to, żeby, no właśnie, żeby nie zrobić czegoś pochopnego, żeby nie wciągnąć się w ten chaos, który grozi, jeżeli faktycznie gdzieś tam wypowie te wszystkie słowa w tych wszystkich emocjach i powie ci wszystko to, co chce powiedzieć, a co może nie jest do końca przemyślane. I to właśnie to pokazuje nam ten właśnie balans, który próbuje utrzymać, próbuje z tym walczyć.
No właśnie, pytanie, czy wygra. I pytanie, czy gdzieś tam sam rozwiąże to w głowie. To jest to, o czym mówiłem wcześniej, czyli jeżeli sam rozwiąże to w głowie, to prawdopodobnie nawet nie zauważysz, że coś faktycznie go mocno niepokoiło. Ale mam wrażenie, że to w pewnym momencie wybuchnie tak, że ty to doświadczysz. I będziesz, że tak powiem, w pierwszym rzędzie tego wszystkiego. Mam wrażenie, że tutaj troszkę może pesymistyczne czytanie, ale z drugiej strony no nie do końca, bo to jest trochę też tak, że gdzieś tam emocje muszą mieć ujście. No i jeżeli faktycznie coś go niepokoi, to lepiej, żeby to wyszło i żebyście to przegadali, niż żeby to gdzieś tam go męczyło, żeby to ukrywał. No i czwórka kielichów na koniec. Mam wrażenie, że duży taki poczucie wewnętrznego zastoju w nim jest, duże poczucie niezadowolenia. Mam wrażenie, że bardzo mocno skupia się na tym, co stracił albo czego nie osiągnęła, zamiast po prostu zauważyć, co jeszcze może zyskać. Być może czuje, że wasza relacja mogła wyglądać inaczej, gdyby podjął inną decyzję, bardziej się zaangażował albo lepiej wyraził swoje emocje. Może też zastanawiać się, czy warto zrobić krok naprzód, czy jednak lepiej pozostawić sprawy takimi, jakie są. Blokuje to jego działanie, blokuje to jego myśli i mam wrażenie, że będzie to bardzo go męczyło. Natomiast w najbliższym czasie taka energia może przejawiać się w jego zachowaniu, jego wycofanie, unikanie inicjatywy, długotrwałe analizowanie sytuacji. To może też ciebie męczyć. To może męczyć gdzieś tam tą waszą relację i ty możesz stracić cierpliwość, stracić to coś, co czułaś do niego. Na przykład jeżeli on będzie odczuwał tęsknotę, to nie pokaże jej otwarcie. Zamiast tego zamknie się w sobie i będzie szukał odpowiedzi we własnym wnętrzu. Natomiast to oczywiście nie jest dobra droga, żeby szukać gdzieś tam odpowiedzi względem relacji. Nie daje mu to spokoju. Ta stagnacja, którą w jego życiu, mam wrażenie, teraz trwa. Być może zdaje sobie sprawę, że traci czas, analizując sytuację, zamiast działać. Natomiast też właśnie walczy z tym chaosem, który może zapaść w jego życiu, jeżeli wypowie pewne słowa, wejdzie z tobą w dyskusję i wypowie to, co ma w głowie. Także no, ciekawa sytuacja. Mam wrażenie, że lepiej będzie to mimo wszystko jak najszybciej skonfrontować. Także no, ciekawy jestem, czy on faktycznie tak zdecyduje. Będzie to na pewno ciężki okres dla niego. No i też może po części dla ciebie, jeżeli chodzi o tą relację. Jeżeli ta relacja już między wami się zakończyła, to widać, że on ma do ciebie wyrzuty sumienia i on twierdzi, że to była twoja wina. I może właśnie chcieć jakoś ci to przekazać, jakoś ci to wygarnąć, że tak powiem. Także tego tutaj bym, no, może nie, że się spodziewał, ale no taka energia tutaj jest w powietrzu, także no ciekawie. No. Także dziękuję ci za odsłuch, dziękuję ci za twój czas, a tymczasem życzę ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych rozkładach. Hej!